Jeżeli jesteście ciekawi tych książeczek, to zapraszam do oglądania. Dobrze, mamy nożyczki, więc możemy ciąć. Zaraz Was sobie ustawię w miarę wygodnej pozycji. Otworzyć, czekajcie. I uśmiechu. Ja powiem Wam szczerze, że też jak... No, tylko nożyczki nie ruszę. O, to masz. Wysyłam coś na Vinted, to też często właśnie piszę jakieś życzenia i czasami jakiegoś cukiereczka wrzucę, czasami jakiegoś gratisa, no bo wiecie, to jest zawsze bardzo miłe. Dostaliśmy też jakąś na pewno herbatę w prezencie. W ogóle dostaliśmy jakieś gratisy. Laura! To jest woreczek, w którym widzę są rzeczy, których nie zamawiałam, no bo nie są to książeczki. Bardzo dobrze jest zapakowana paczka, naprawdę. Nie wiem, czy wy to zobaczycie, ale tu jest normalnie szczypawka. Weź sobie tu na dwór, bo zaraz tam zwieje. Dobra, pakunek wyniosłam na dwór, bo żeby ta szczypawka sobie, wiecie, wyszła. I wyciągnęłam te książeczki. Zobaczcie, książeczki mam zapakowane w trzy różne folie. Ja nie lubię generalnie, jak jest tyle folii, ale ja tą folię na pewno wykorzystam. I bardzo mnie interesuje, co ta pani dorzuciła tu w gratisie, bo no jestem bardzo ciekawa. Dobrze, więc pierwsza książeczka to jest książeczka taka, wszystkie książeczki są generalnie takie sensoryczne, że coś można z nimi robić. Tu akurat mamy morze i zobaczcie, ona ma na każdej stronie możliwość dotykania. Zobacz, Laura. No tylko zawsze takie książeczki, jeżeli są używane, po prostu przecieram i troszkę tak przemywam płynem, bo wiadomo, one są jednak używane, ale bardzo fajna książeczka w bardzo, bardzo dobrym stanie. W ogóle nie widać, że używana, powiem Wam szczerze. Jeszcze jedna strona jest? Jeszcze jedna. No, także, no Laura może dotknąć, ale mama zaraz to będzie myła. Zobaczymy kolejną. Okej, kolejna książeczka jest bardzo podobna do tamtej, w sensie działa na tej jakiejś samej zasadzie, zobaczcie. Też ma takie tutaj, też w bardzo dobrym stanie, naprawdę. Ale jedna wiem, że była uszkodzona, nie wiem, czy to ta, zaraz zobaczymy. O właśnie, tu pani podkleiła, bo akurat zdjęcie było jak było rozdarte i tak myślałam o tym, że właśnie zakleję taśmą, ale widzę, że pani już to zrobiła. Też bardzo fajny stan, więc no, Laura na pewno będzie miała super dużo zabawek. Widzicie, od razu się zainteresowała. Spokojnie, ja to zaraz poprzemywam te książeczki i rączki jej umyję. Nie martwcie się, bo kiedyś coś tam pisałyście, że no, że Laura dotyka takie różne rzeczy, ale wiecie co, jak ktoś ma dziecko, to wie, że jak pójdzie na plac zabaw albo do jakiejś bawialni, to tam jest jeszcze więcej zarazków, więc proszę nie piszcie mi o zarazkach, bo ja wiem doskonale o nich. No, książeczka numer 2.
Musiałam wymienić baterię. W każdym razie ta działa na takiej samej zasadzie, co te książeczki z Akademii Malucha, więc Laura się spokojnie odnajdzie. Bardzo jej się podobają te książeczki, więc tak, to są te trzy książeczki od tej pani i zaraz zobaczymy, co pani nam dorzuciła w gratisie, bo jestem bardzo ciekawa. Także chodźcie, zajrzyjcie ze mną. Pierwsze co, to mamy taki pakuneczek z cukiereczkami. Tutaj zobaczcie, mam maseczkę. I właśnie to są takie zabezpieczenia do kontaktów. My mamy identyczne, więc po prostu wiem, do czego to służy. Mamy takie same skarpetki I love that. O, słodkie, słodkie. O. Dalej patrzymy kolejne książeczki. Także tu jeszcze tylko przypomnę, to są te trzy książeczki i te książeczki właśnie, jedna była chyba za wymiankę, a dwie po prostu dokupiłam u tej pani. Także jestem bardzo zadowolona, bardzo fajnie zapakowana paczka i naprawdę dużo gratisów. Pierwszy raz się spotkałam z tyloma gratisami. Dobra, lecimy może z tamtą. No i okej, zerwaliśmy warstwę wierzchnią, bierzemy się za rozcinanie. No i okej, tutaj mamy kolejne książeczki. Tu mamy drugi raz książkę nadawczą i zobaczcie. Tu mamy Kicie Kocie. I też ona ma właśnie takie otwierane elementy. Takiej wersji jeszcze Laura nie miała, więc będzie się uczyła. Zobaczcie, tu się po prostu otwiera okienka. Stan książki jest bardzo dobry, widać lekkie jakieś tam zagięcia poprzez użytkowanie, ale książeczka jak najbardziej jest w stanie bardzo dobrym i na pewno nam posłuży. Jak widzicie, tu się otwiera wszystko, bardzo fajna. Wiem, że Kicia Kocia miała takie wersje podstawowe, takie małe książeczki. Takiej wersji nie widziałam. Akurat u tej pani, ta pani mi napisała, że ma taką książeczkę. Ona nie była wystawiona, tylko po prostu jakby prywatnie się dogadałyśmy z tą książeczką. Druga książeczka to jest, zobaczcie, Otwórz okienko przeciwieństwo. I to też działa na takiej samej zasadzie co Kicia Kocia. Też zobaczcie, otwiera się tutaj okienka. Ta książeczka już jest w stanie perfekcyjnym, w ogóle nie widać, żeby była używana. Jest naprawdę w stanie, no, idealnym. No nie widzę żadnych zagięć. Bardzo fajna opcja dla Laury, bo Laura właśnie lubi książeczki, w których coś się dzieje, w których coś się otwiera i na pewno ta książeczka też znajdzie fajne zastosowanie u nas w domu. I również na takiej samej zasadzie Otwórz okienko, też książka widzę w stanie jest perfekcyjnym, nie mam żadnych zastrzeżeń, nic nie jest, zobaczcie, zagięte. I też fajna właśnie opcja, bo zobaczcie, dziecko może sobie tutaj odkrywać, a Laura bardzo lubi takie książeczki, w których właśnie coś się dzieje, coś się odkrywa i bardzo fajna opcja. I u tej pani trzy książeczki były. Zobaczcie, jakie ogólnie można fajne i naprawdę w bardzo dobrym stanie zamówić rzeczy.
I naprawdę to były groszowe sprawy, naprawdę z ręką na sercu powiem Wam, że to były groszowe sprawy i wysyłka właśnie do Orlenu jeszcze za darmo, więc za wysyłkę nie płaciliśmy nic. Na Vinted pamiętajcie, że macie tam opłatę 2,90 konieczną jako opłatę za ochronę, plus 5% od wartości rzeczy. Tak czy inaczej to i tak był koszt naprawdę ułamkowy w porównaniu do tego, gdybyśmy mieli kupić te książeczki właśnie w cenie takiej standardowej. A stan książeczek jest naprawdę super. Ostatnia książeczka, która przyszła, wiem jaka to jest, pamiętam ją i jestem jej najbardziej ciekawa. Ok, wyciągnęłam. Tylko że to jest książeczka robiona tak zwaną metodą handmade i książeczki szmaciane robione taką metodą zawsze były i są drogie. Jak od razu Wam się rzuca w oczko, mamy tu imię Gabrysia, ale spokojnie albo to przerobimy na Laurę, albo po prostu to <laughs> zostanie. Poczekaj, Laura, pokaż. Chcę zobaczyć, w jakim stanie są środkowe rzeczy i zobaczcie, tu mamy książeczkę właśnie działającą na takiej zasadzie, że coś tutaj po prostu robimy, coś otwieramy. Zobaczcie, tutaj mamy ubranka na przykład dla Pepy. Wszystko jest na rzepy, także mam nadzieję, że Laura będzie się bawiła tą książeczką. Laura ma jedną taką szmacianą książeczkę i bardzo jej się podoba, więc dlatego też skusiłam się na zakup tej. Ile macie tutaj elementów? Wszystko jest na rzepy, fajnie można przyczepiać. Poczekaj, Laura, tylko zobaczymy, co tu mamy dalej, dobrze? Tutaj, jak widzicie, mamy ubranka z tej bajki z trollami. Tutaj mamy też taką jakby ala układankę. Tutaj mamy Maszę. Tak, Laura, Maszę mamy. Wszystko jest, zobaczcie, robione ręcznie, tak jak Wam wspomniałam. Takiego na rzepy przypinamy, zobaczcie, z balonikami taką owieczkę. Laura bardzo lubi, tak jak Wam wspomniałam, i ja tą książeczkę przepiorę. Jest w stanie też bardzo dobrym. Oczywiście będziemy się jej uczyć. Laura bardzo lubi takie książeczki, w których właśnie coś trzeba robić, coś trzeba odpinać, przypinać i tak dalej, więc jedynie zastanowię się jeszcze nad modyfikacją tego imienia, żeby może po prostu to wypróć i tutaj wszyć Laura. Ale myślę, że na ten moment na razie nie będziemy robić. Książeczka jest naprawdę bardzo fajnie, bardzo porządnie wykonana. I ja serdecznie z całego serducha Wam polecam takie książeczki właśnie szmaciane, bo one naprawdę bardzo rozwijają kreatywność u dziecka. Ja zobaczyłam to u Laury, że ona po prostu bardzo lubi. Tu zobaczcie, na przykład kładziemy spać świnkę Pepe. No i tutaj też widzę, że są właśnie takie znane postacie właśnie z Trolla, z świnki Pepy, z Maszy. Tu jak widzicie jest ze Smurfów też postać, więc naprawdę wydaje mi się, że bardzo fajna opcja. Warto szukać takich perełek.
Nawet używanych. Ja się doprowadzam do porządku, bo tak jak Wam wspomniałam, mamy naprawdę bardzo wczesny ranek. Poogarniam tutaj te książeczki, oczywiście wszystkie poprzecieram. Tą szmacianą na pewno no, przepiorę ręcznie, wiadomo. I naprawdę jestem z dzisiejszych zakupów bardzo zadowolona i mam nadzieję, że Laura również. Ja z tego co widzę, to chyba jest. Także moi kochani, ja się z Wami żegnam, bo jestem totalnie niewyjściowa. Buziaczki. Pa! I tak wygląda już całość umyta i czekająca na zabawę. Także pozdrawiam Was bardzo gorąco i serdecznie. Jestem bardzo zadowolona z dzisiejszych zakupów i myślę, że będzie dużo, dużo zabawy, a za naprawdę ułamek ceny, jaką bym zapłaciła w sklepie. Stan książek jest super. W tych, co wiedziałam, że będzie jakiś uszczerbek, to tak też było, ale nie były to wady, które by przeszkadzały w użytkowaniu książeczki. Chodziło mi o tą książeczkę, w której była zaklejona ostatnia strona. I naprawdę myślę, że fajna opcja. Jestem bardzo ciekawa właśnie tej, bo tak jak Wam wspomniałam, Laura lubi właśnie takie elementy wyciągane i takie książeczki są naprawdę świetne. Pozdrawiam Was bardzo gorąco, buziaczki, pa!